Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Dobra, zakręcimy sobie na dole koreczek i zalejemy oliwką świeżą. A jaką? Tradycyjnie, jak majster zalewa. pięć W czterdzieści. Ops. Zalejemy sobie Liqui Moly. Praktycznie każdy samochód tym samym olejem zalewa. <laughs> I chodzą bryłki. I zrobimy sobie płukaneczkę też Liqui Moly. Wlejemy świeży olej, odpalimy, żeby trochę pochodził. Zobaczymy, czy się zabarwi olej od tego silnika, czy tam w ogóle to wypłukuje taki olej, bo podobnież wystarczy wymieniać często olej i nie trzeba robić żadnych płukanek. A to podobno nieprawda je. Nagar i tak się osadza, a świeży olej nie ma tych w sobie środków takich wypłukujących ten cały nagar. Więc wlejemy sobie świeży olej, silnik trochę pochodzi, zobaczymy, jak tam wygląda po pracy trochę silnika. Potem wlejemy sobie płukaneczkę, żeby tam pochodziło dłuższy czas. Nawet można by było pojeździć tym, tylko tutaj u mnie nie mam gdzie. Zobaczymy po takiej płukance, ile, jaki syf tam się odkleja. Płukaneczka nam podobno wypłukuje te wszystkie brudy z tych kanalików olejowych, że lepiej nam chodzą popychacze i to wszystko jest lepiej smarowane. O. O kurwa. <laughs> Gdzieś, gdzieś narobił. Tam mamy przykręcone. Zaraz zobaczymy olej, jak wygląda ten mój. Zawsze się bałem, że taka płukanka rozpuszcza te, te wszystkie uszczelki, gumeczki, to wszystko, nie? A to jest tak zrobione. O kurde, jaki czarny. Ej, ile tu oleju było? Tyle samo co w sześćdziesiąt pięć. Cała donica. Jak to <laughs> się stało? Ja tu nadmiaru nie miałem jakiegoś wlanego? Patrz, taki czarny. O Jezu. <laughs> Zaraz będzie leżał z tym olejem na betonie. Płukaneczka podobnież też nam wypłukuje e, z pierścieni ten nagar, nie? Że wtedy macie lepszą pracę pierścieni i lepsze sprężanie powinno być. Także o, <laughs> zaraz zalejemy. Zobaczymy, jak będzie chodzić. O.
Yy, zalejemy świeżutki olejek. sześć litrów, sześć litrów. <laughs> Dobra, wlewaj pan. Jak wlać, żeby nie narozrabiać? Tak, ja bym szybko przechylił. Na pewno żeś tam przykręcił, tam przykręciłeś, filtr przykręcony. Dobra. Idzie. Nie no, kurde, cała donica jest ta. Dobra, to pewnie sześć litrów wchodzi. A tu mamy cztery czy pięć? pięć. Silnik legenda. <laughs> I sypie w te, sypie w te kurde cylindry piach. Nie wiem, ile lat już mam tą bębkę. I chodź. I mechaników nie odwiedzam. <laughs> Dobrze jest. Można poskręcać świece. Hops. Hops. Pak, majster <laughs> na miejsce odkłada narzędzia, żeby się nie pogubiły znowu. Zakładamy ceweczki i można sobie odpalać. Nawet bym ich nie przykręcał, tylko tak, żeby były. Zawsze się bałem płukanek, nie? Że to tam ro-, rozszczelni <laughs> silnik, że będzie się zaraz dymiło, olej będzie się lał <laughs> spod silnika. Myślałem, że to tak płukanka właśnie, że, że wypłucze i wiecie, będzie potem problem. Ale już tyle razy robiłem, nic się takiego nie zrobiło. Odpalimy gruzika, niech sobie pochodzi na tym oleju. Jutro sobie odpalę, żeby jeszcze pochodziła przez dłuższy czas. Babareczka cyka. <laughs> Silnik rozgrzany, aż się nie, nie blokuje w ogóle się ten, ten upust z kompresora. Blow-off się nie blokuje, bo jak kurwa zimne jest, to blokuje <laughs> się i się nagrzewa ten, podnoszą się obroty. Konstrukcja cepa, ale działa. Natrytytki połapane. Przestało działać ogrzewanie w środku, znaczy w ogóle wiatrak nie dmucha. Yy, a brakuje mi tu klawiszy i <laughs> nie wiem, czy tu powłączane jest. Nie przegrzewa się? Nie. Nie mam termostatu od chłodnicy, więc tutaj się włącza ręcznie. Pakiet premium za pięćset.
Dobra, idę zgasić. Co tam miało wypłukać, to wypłukało. Zobaczymy, jak wygląda oliwa. E, patrzcie. Bez tego, bez, e, stoi tak normalnie, bez termostatu i cały czas takie dziewięćdziesiąt stopni. No kiepsko, że to ogrzewanie przestało działać, znaczy nadmuch. Dmuchawa nie chodzi. Może bezpiecznik się spalił. <laughs> Po tych kablach tak porozpieprzany. No i co? Tużem grzebnął coś, <laughs> jakieś kable nie stykały, zaczęło dmuchać ciepło. Proszę bardzo, a to co to jest? <laughs> No tak. Zgaśmy gruza. Teraz przydałoby się wziąć trochę oleju w coś, spuścić, zobaczyć, jaki będzie olej. Pokaż tutaj. E, czyściutki jest. Jakby czyściutki był. Zaraz sobie odkręcę tutaj filtr i sobie strzykaweczką zasiemy trochę oleju. Bardzo dobry plan. Dobra, słuchajcie, mam strzykaweczkę i teraz tak. Tu mam dwa słoiki. Teraz sobie zasiemy oliwę z silnika. On pracował dwie godziny na oleju, więc sobie spuścimy tutaj troszkę, zobaczymy, jak wygląda olej. Potem wlejemy sobie płukaneczkę i też odpalimy, żeby pochodził dwie godziny i spuścimy sobie tutaj tego oleju z tą płukanką. Zobaczymy sobie, jak wypłukuje olej ten nagar, a zobaczymy sobie, jak wypłucze nam płukaneczka ten nagar po dwóch godzinach pracy. Aż sam jestem ciekaw, jak to funkcjonuje. O człowieku, zassało się. Co jest? Przecież wczoraj... Leciutko wczoraj przecież się kręcił. <laughs> Jednak byś musiał od spodu spuścić chyba. No nie odkręcisz, człowieku. Nie, no. <laughs> Może bym tędy rureczkę wsadził. Dłuższą. O, i strzykawą wciągniesz. Wkładaj pan. <laughs> Majster kombinator. Pokaż. O, idzie. Nie no, kurwa, czysty jest. Krzyknij pan.
Tak wygląda olej po pracy przez dwie godziny. Teraz by trzeba było nalać sobie płukaneczkę do silnika. I znowu odpalimy, żeby sobie pochodził dwie godzinki. Odkręcić nie mogę tego. Co nie możesz? <laughs> Lejemy sobie płukaneczkę. No dobra, i trzeba znowu odpalić na jakieś dwie godzinki. Czas. <laughs> Tu kapie od razu zamarza. <laughs> Dobra, proszę ja was, dwie godziny minęły, jest dwunasta piętnaście. Daj no tu. <laughs> O, jak gorąco tutaj jest. Fajnie. Zgasimy i zobaczymy łelibę. Muszę to naoliwić, bo człowieku. <laughs> Benzynę jak wybrudził całą. Będzie chodzić. Mamy słoiczek i o. Pokaż mi to. Zaś już tak? Powietrze się. A nie, idzie, dobra. Kurna, niby gorąco, a nie chce iść. Ojej, przecież mogłem tutaj sobie to otworzyć. Po co ty tak robisz? I się męczysz jak to. Można tak zrobić. Kurwa, co to tak ciężko chodzi ta strzykawka? O, gdzie lecisz? <laughs> O człowieku. O ty ku- Holy shit. Co to się dzieje z tą strzykawką? <laughs> O. Ej, coś się zacina tutaj. O. Puściło. <laughs> Kurwa, znowu nie mogę. Człowieku, co to się dzieje? Kurwa, do rękawa ci leje się. <laughs> Podniosłem rękę, tu leje mi się do rękawa. Bagnet, bo zapomnij włożyć. Dobra, idziemy tam. Niby nie widać tak różnicy. Nie wiem, czy na GoPro widać. Niby tak różnicy nie widać, ale może byśmy po... O, wiem co zrobię. Latareczka. Tu mamy olej. O, akurat pasuje na latarkę. Tu mamy olej ten. Tu jest świeży olej, przepracowany dwie godziny na silniku. Widać coś? Tak wygląda. Nie wiem, czy nie powinienem tak świecić w tą stronę, żeby... Tutaj mamy olej świeży po wymianie, przepracował dwie godziny. A tu mamy olej z płukanką do silnika. Yy, na płukance pracował dwie godzinki. W sumie na płukance to można jeździć, też nic nie będzie. Pojeździć ze dwa dni i potem spuścić, wymienić olej. Yy, nie wiem, czy to będzie widać coś. Tutaj. Kurwa, w ogóle nie przebija światło, <laughs> żeby z góry zobaczyć. Andrzeju. <laughs> Ej, to to nawet nie prześwituje, ale widać tam, o. Jak tak, to taki, takie są zamazy, nie? Tego brudu. No to jest różnica. <laughs> Tutaj widać, że ewidentnie czarne jest. I światło nie przechodzi przez to. Pokaż ten drugi olej. <laughs> Haha, a tu patrzcie. A tu syfu nie ma. O, żeż ty, kurwa. <laughs> Człowiek. No tak. <laughs> Drintwe to, bo zimno je. O. Kurna, subwoofer żeś zalał. Majster tu urwie taki papierek lakmusowy <laughs> do sprawdzenia oliwy. Raz i Zamoczymy te papierki i zobaczymy, porównamy kolorystykę. Weźmy nasz lakmusowy papierek. <laughs> Zamoczmy w oliwie. Hops. Daj no drugi lakmusowy <laughs> papierek. Zamoczmy w naszej oliwie. I hops. Nie no, różnica jest duża. Także o, proszę bardzo. Jednak taka płukanka lepiej czyści. Tu rurkę rzucił. <laughs> Leje się z tej rurki. Weź to tam. <laughs> No to. Dobra, trzeba B M wjechać tutaj na warsztat. I się później sprawdzi te ciśnienie na cylindrach. Czy pierścienie oczyściło. Co nieco. Kurna, się pozalewał człowieku, kostka. Aj, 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 aj. Zmieniacie samochód? Więc pamiętajcie, lepiej go dodatkowo sprawdzić jeszcze przed zakupem. A jak go sprawdzić? A najlepiej z car vertical kropka com. Wejść sobie na link pod filmikiem i zrobić sobie raport. Wystarczy tylko V I N pojazdu. Jak to wygląda? Wchodzimy na link pod filmikiem, tam będziecie mieli dziesięć procent zniżki. A w takim raporcie znajdziemy, czy nie był samochodem kradzionym, czy nie miał cofanego licznika, czy nie miał jakichś tam wypadków, czy nie był jakimś samochodem służbowym. Sprawdzimy wykrytą aktywność, gdzie został wyprodukowany, gdzie został zarejestrowany, gdzie był przerejestrowywany, użycie pojazdu i ograniczenia własności. Sprawdzimy też, czy nie był samochodem skradzionym, przebieg pojazdu, czy nie był cofany licznik, czy tam nic ktoś nie kombinował. Kontrolę przebiegu. Sprawdzimy też uszkodzenia, czy nie miał jakichś tam stłuczek, wypadków, powiązania ze szkodami i zmianami w dokumencie własności. Możemy sprawdzić też cenę pojazdu, za ile był sprzedawany, wyposażenie, czy ktoś tam coś nie poprzekręcał. No i możemy też trafić na zdjęcia pojazdu, yy, jak wyglądał przed sprzedażą. No, przodzik roztentegowany. Kurde, jak ja lubię taką kremową tą tapicerę. A tu już mamy zdjęcia pojazdu po remoncie. Wszystko ładnie, piękne, wystukane. Na końcu mamy taki poradniczek, gdzie możemy dowiedzieć się, gdzie tam zajrzeć przy samochodzie, co warto sprawdzić podczas zakupu.
Też bardzo przydatna sprawa. Więc jeśli chciałbyś zrobić sobie taki raport pojazdu, link masz pod filmikiem, tam będziesz miał dziesięć procent zniżki. Warto sobie zrobić taki raport dla pewności, że tak powiem. No tak, lepiej sprawdzić coś dwa razy niż tylko raz i potem o. <laughs> Patrz, takie, żem se klucze kupił. <laughs> O. Tutaj jest taki kręcony i tu jeszcze łamany taki o. Luksusowe. Teraz to tych klu- <laughs> kluczy mi się nazbierało. siedemnaście, czternaście, dziesięć, osiem. Ej, a trzynastka gdzie je? Dobra, nam się tutaj troszkę już silnik przepłukał płukaneczką. Teraz sobie odkręcimy świecę i sprawdzimy sobie ciśnienie na cylindrach. Zobaczymy, czy chociaż troszkę może się kurde polepszyło i z tych pierścieni trochę wypłukało ten nagar, jaki tam był. No tak. A jaki z tego morał? A taki, że olej wam nie wyczyści e, silnika. Bez płukaneczki się nie obejdzie. Najlepiej z takiej płukanki korzystać przy wymianie oleju, bo wiadomo, wlejemy sobie tam w ten stary olej i tak <laughs> idzie do wylania i tak. E, potem zalewacie świeżutki, już macie w jakiś sposób macie rozpuszczone i wypłukane te syfy e, z tych nagarów, z tego wszystkiego. Wiadomo, to nie wyczyści wam tak, jakbyście szczotą drucianą przejechali, ale te najgorsze takie elementy, że tak powiem, <laughs> zostają później na filtrze. A oprócz tego taka płukaneczka zwiększa wam ciśnienie sprężania, bo wypłukuje z pomiędzy pierścieni ten nagar taki i lepiej tam wam pracują te pierścienie. Zaraz zobaczymy, jak tutaj co to się zadziało. Chociaż to już ja kiedyś robiłem płukankę, więc może dużej zmiany nie być. Jeśli tam komuś popychacze hydrauliczne stukają czy coś, to warto taką płukankę sobie zrobić, bo wam tam te kanaliki takie przepłucze i może to wam pomóc, może przestać stukać. Dobra, jest, jest, świeca. Teraz. Daj no świecę, odkręcimy, Andrzeju. Tuti. I tuti. I tuti. Luksusowo. W następnym odcinku będziemy wybebeszać babareczkę. <laughs> Zobaczymy, ile zdejmiemy z niej ciężaru. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w ogóle, bo e, ja uważam, że jak przód silnika jest ciężki, a dupa leciutka, będzie taki bzyczek, nie będzie miał tego odepchnięcia, bo dupa będzie leciutka, tak jak kiedyś w Polonezie było. <laughs> Tył leciutki i podejścia w ogóle <laughs> nie, nie było. Dobra, jest, możemy sprawdzić. Możemy zrobić pomiar ciśnienia. Dobra, cylinder numer jeden. Przetestujmy. Czy coś się zmieni? Nie, no myślę, że się nie zmieni, no bo już tutaj kiedyś robiłem płukankę. Ale z ciekawości zobaczmy. Cylinder numer dwa. Teraz numer trzy. Numer cztery. Teraz mamy numer pięć. Ty, numer pięć ma piętnaście, kurwa, i, i dwa. A nie, nie był numer sześć najlepszy i numer dwa? Tamtym razem? Co to się dzieje? Chyba że to był właśnie drugi i piąty cylinder, takie najlepsze. Teraz szóstka, ostatni. Płukanki tutaj nie zlewam, zostaje w silniku. Jak jeszcze kiedy tam do kurwiatora może pojedziemy, to e, jeszcze lepiej może wypłuka <laughs> przy takim pałowaniu. Nie ma co się bać e, robić płukanki. E, warto sobie tam przy wymianie oleju zrobić taką płukaneczkę. Widać było po oleju, jak się zabarwił sam olej, a jak się zabarwił z, olej z płukanką. Ewidentnie widać, że płukanka bardziej rozpuszcza niż taki zwykły olej. Majster już tyle razy tych płukanek robił, tych cyrateków dolewał, że... I patrz, to wszystko chodzi elegancko. No teraz gumka została, no kurde. Co za klucz jakiś, kurwa.
Gdzie ta gumka została? <laughs> No teraz musisz świecę wykręcić, żeby <laughs> wyjąć gumeczkę. Z chęcią bym jeszcze odkręcił e, filtr, nie? Zobaczył, jak to tam, ile się syfu wypukało. Ale tak się dokręciło, że teraz odkręcić tego nie mogę. Więc już nie będę grzebał przy tym. Także nie ma się co bać. Warto sobie zrobić. Zawsze wam tego syfu trochę wyczyści, a nawet wam się polepszy praca silnika, spalanie i to wszystko. Dobrze. Dobra, to ja sobie to skręcę. Także do następnego strzałeczka. Cześć! Jutro bebeszymy. <laughs> Co nieco.